Przez wiele lat sport rozwijał się w Świnoujściu. Mieliśmy nawet olimpijczyków. W dwa tysiące dziewiątym roku Gimnazjum Publiczne numer jeden przyjęło za patrona olimpijczyków Polski. Od tego roku formalnie jesteśmy na mapie rodziny olimpijskiej naszego kraju. Uczestniczymy w wielu imprezach i staramy się zawsze godnie reprezentować naszą szkołę na arenach województwa, kraju i na arenach zagranicznych.
Peter, chłopaki nie mają, chłopaki nie mają problemu, bo oni mają takie same te torby. Jeden bierze trzy, drugi bierze trzy. Natomiast w twoim przypadku one są spięte takim papierkiem specjalnym.
Do dnia dzisiejszego, można powiedzieć,
Ten papierek mam zerwać i wziąć.
Zerwać i
upłynęły trzy lata.
Wrzucić do siebie. Panowi sobie więcej.
Rok miniony to rok olimpijski, Londyn dwa
za czteremu zakończysz.
Okej.
tysiące dwanaście i z tego powodu mamy wiele powodów do zadowolenia, jeśli chodzi o ruch olimpijski naszego miasta. A stało się to za sprawą naszych wychowanków, byłych zawodników. Niektórzy są już w klubach bardziej profesjonalnych, nie występują tutaj na terenie miasta, którzy dostąpili honoru uczestnictwa w Igrzyskach Olimpijskich w Londynie. I tak chciałbym tutaj wymienić naszych siatkarzy w osobach Michała, Michała Ruciaka, Michała Gogoła, który był trenerem ekipy siatkarzy i może nie pochodzi ze Świnoujścia, bo urodził się w Wałczu, ale trzy lata młodzieńcze spędził również u nas siatkarz, który występował w Londynie, Michał Kubiak. Inną osobą, która również wielkie brawa, jest pani Renata Pliś, która również uczestniczyła w igrzyskach w Londynie. Może bez sukcesu, ale pod koniec roku na pewno należy zaliczyć do sukcesu, że została wybrana najlepszym sportowcem województwa zachodniopomorskiego. I myślę, że tutaj wielkie brawa się należą dla pani Pliś i dla trenera. I na koniec został nam taki rodzynek olimpijski, bo chciałbym tutaj wspomnieć o wyczynach w Londynie paraolimpijki pani Anny Chartowskiej w kolarstwie, która zdobyła trzy srebrne medale dla Polski. Wielkie brawa.
Jestem przekonany, że jesteśmy na dobrej drodze do tego, żeby tych sukcesów w najbliższych latach było jeszcze więcej.
Przewodniczący Rady, Panie Prezydencie, Panie Dyrektorze Wydziału. Myślę, że Świnoujście po pierwsze to nie przypadek, że tu jesteśmy tak licznie reprezentowani, ale efekt bardzo solidnej, wieloletniej pracy na rzecz i sportowego, ale również wychowawczego poprzez sport działania. Szkoła imienia Polskich Olimpijczyków to miejsce szczególne. I na to szczególne swoje miejsce swoją działalnością, pracą w pełni zasłużyła. Kiedy pan dyrektor rok temu w Kaliszu Pomorskim u pani Wioletty Zbytek obejrzał podobne spotkanie, zaprosił nas wtedy z rocznym wyprzedzeniem. Znakomicie wam zaprezentował przy tym znakomitym akompaniamencie melodii, która się pojawia Ewangelisa przy ostatnich Igrzyskach Olimpijskich bardzo powszechnie, jest godzien jakby szerszego zaprezentowania. Drodzy Państwo, młodzi sportowcy, szanowne władze. Dziś Waszymi gośćmi są znamienici zachodniopomorscy olimpijczycy i to w tym miejscu pozwolę sobie na dwie liczby. Otóż województwo nasze pogromadza stu siedemdziesięciu siedmiu olimpijczyków, z których niestety dwadzieścia osiem osób odeszło już do Panteonu Sław Polskiego Sportu.
Dwukrotny olimpijczyk, znakomity pływak, dwudziestosześciokrotny mistrz i rekordzista Polski, igrzyska w sześćdziesiątym ósmym w Meksyku.
Ale jako trenerzy, jako działacze i jako zawodnicy w pewnym przedziale czasu. Jest z nami znakomita wioślarka Wioleta Zbytek, której tylko niesprzyjające okoliczności z kadrą narodową w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku nie pozwoliły pojechać na Igrzyska do Moskwy.
Pięćdziesięciolecia.
Wychowawca wielu reprezentantów kraju w koszykówce, pan Ryszard Janik ze Stargardu Szczecińskiego. To on wprowadzał Spójni Stargard do wyżyn, można by powiedzieć, polskiej koszykówki. Znakomity trener judo.
Pan Zdzisław Kogut, nauczyciel wychowania fizycznego, dwadzieścia trzy lata stażu pracy, znakomity trener piłki siatkowej i dydaktyk.
Znakomity Życzymy i życzymy dalszego.
Jego uczniowie i wychowankowie to kadra piłki siatkowej. Była tu już mowa o Ruciaku, Oliferze czy Kubiaku.
Trener w Szkole Mistrzostwa Sportowego w Spale w latach dwa tysiące piątym do dwa tysiące ósmego. Od roku dwa tysiące ósmego łączy pracę trenera w K S Morze Bałtyk Szczecin i M M K S Maraton Świnoujście z pracą nauczyciela. Przede wszystkim znakomity wychowawca i pedagog. Z jego inicjatywy również, przy oczywiście sprzyjającym klimacie w mieście, powstało w Świnoujściu Liceum Ogólnokształcące Mistrzostwa Sportowego.
Times to hear that someone debonair has just arrived and it's all time up to see my world before my eyes. That silhouette creates an image and a night I can't forget. It has the scent of something special and his dress. If I resist temptation, oh, I know for sure that I will lose the bet. I won't wait, suddenly it seems I'm not alone. In front me he stands, I stop before he goes.